Witam Was, moi kochani. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd retro klasyków. Kolejny film z fabułą jest w drodze, więc postanowiłem dzisiaj pokazać Wam kolejną historię ciekawego modelu roweru, którego zresztą mamy na stanie, a mianowicie jest to Giant ATX 990. W poprzednim odcinku, który macie, wydaje mi się, że będzie tutaj tak. Możecie sobie zobaczyć, mówiłem o Kleinie i jego dwóch ciekawych retro modelach Altitude i Android. Także dzisiaj Giant ATX 990. Zapraszam do oglądania. W 1996 roku u szczytu złotej ery MTB największą gwiazdą tej dyscypliny na planecie Ziemi był amerykański mistrz John Tomac. W tamtym okresie jego najpotężniejszą bronią był kultowy rower Giant ATX 990, wyposażony w wyłącznie to, co najlepsze na tamte czasy. W pierwszym wydaniu tego roweru spawana metodą TIG rama ze stopu aluminium została ozdobiona mieszanką napędu Shimano LX, obręczami Mavic 220, widelcem Judy XC oraz tylnym amortyzatorem RockShox Couple Deluxe. Jak na tamte czasy była to zajebista konstrukcja. Jednak dopiero gdy dojdziesz do felki hamulców, naprawdę zobaczysz, co mieli na myśli konstruktorzy tamtych czasów. Pierwotnie rower był sprzedawany ze standardowymi hamulcami V-Brake. Były one mniej więcej tak skuteczne jak... No, po prostu nie były skuteczne. Jakie było rozwiązanie? Cóż, tarcze jeszcze wtedy nie były zbyt powszechne, więc kolejną naturalną rzeczą było założenie hydraulicznych hamulców szczękowych typu Magura HS22 i później HS33, tak zwane kruszarki do felg. System, w którym po każdej stronie był hydrauliczny tłoczek, który zaciskał się na obręczy, a zaciskał się pod wpływem generowania ciśnienia ze strony klamki, tak jak w klasycznym hamulcu tarczowym. Do tego typu rozwiązania trzeba było mieć bardzo dobrą obręcz, najlepiej z powłoką ceramiczną. Taka powłoka pozwalała na inną strukturę hamowania, lepsze zarządzanie ciepłem i dodatkową wytrzymałość, aby w jak największym stopniu zapobiec zgnieceniu obręczy. Rower oczywiście posiadał 26-calowe koła, które w tamtych czasach były czymś standardowym. Jednak krótka baza i małe koła dawały niesłychaną zwinność na zakrętach. Czyli krótko mówiąc, w naszych czasach byłaby to niezła zabawka i raczej już ciekawostka dla geeków, którzy lubią się powygłupiać, niż osiągać poważne wyniki sportowe.
Największym plusem jest jednak to, że rower z taką historią jest u nas na sklepie wystawiony za zaledwie 2200 zł. I nie mówię tutaj po to, żeby Wam go sprzedać, tylko po to, że czasem tak dobre rowery, które kiedyś kosztowały majątek, można kupić za tak fajne pieniądze i porozkoszować się troszeczkę tamtymi czasami, podejściem konstruktorów oraz tym, że tak naprawdę kupujemy używany rower, nie napędzamy nowego rynku. A przy okazji możemy pobawić się właśnie na takiej ciekawej maszynce i być dumnym z tego, że na takim właśnie rowerze jeździła gwiazda w latach 90. Okej, to by było chyba na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał, więc dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Na pewno za jakiś tydzień czy dwa będzie kolejny szalony projekt, który już się pisze, więc zapraszam Was jeszcze raz do subskrybowania i do zobaczenia w jakimś wyimaginowanym świecie. Trzymajcie się. Cześć.